Chwilkę, by trochę odpocząć i, i zebrać siły. O. O! Kim jesteś?
Arktos stworzył mnie z lodu, ale mój duch jest z ognia. Jestem Lila.
O, Lilu. O, Lilu. Jej. Gdzie ja jestem? I gdzie Lila? Nie mogę przestać myśleć o Lili.
Go nie musisz przepraszać, przeżywasz coś, co zdarza się każdemu. Poza jedną osobą świata nie widzisz i tyle. Jesteś zakochany.
To chyba coś więcej. Znacznie więcej. Nie potrafię nie myśleć o Lili.
Ale przecież ona nie jest żywą istotą, to lodowa rzeźba. Nie ma ani serca, ani duszy.
Lila ma serce, Miluniu, ma też i duszę. Jest uwięziona w lodowej powłoce. Błagała mnie, żebym ją uwolnił.
Rozmawiała z tobą?
We śnie. Przyszła do mnie, gdy spałem. Była tak prawdziwa jak ty. Przysięgam na mojego ojca. To, to znaczy przysięgam ci.
O Oskard!
O?
Życie to piana i bańka mydlana, przyjaciele. Wczorajsze dzieło musi dać miejsce przyszłym dziełom. Tylko Arktos będzie trwał wiecznie.
Nie! Nie rób tego! Zniszcz mnie zamiast Lili!
Miał rację uchu, że to zwycięstwo okaże się zbyt proste. Pakt. Tabalugo, zawrzyjmy pakt w obecności wszystkich zebranych. Zdecyduje rzut kośćmi. Jeśli wygrasz, oszczędzę Lilę. Jeśli przegrasz, na zawsze mi się podporządkujesz. Przyjmujesz warunki?
Muję. Zgadzam się na wszystko, tylko nie wyrządzaj krzywdy Lili.
Zapraszam do gry.
Czy ty też czujesz to, co ja? Taką radość, odkąd cię ujrzałem.
Oczywiście. Czuję to miłość. Tylko miłość mogła stopić lód w mym sercu i ty mi ją dałeś. Nie myślałeś ani o sobie, ani o nagrodzie. Nie zdołam ci się odwdzięczyć, ale też nigdy cię nie zapomnę, bez względu na to, gdzie będę.
Więc chcesz odejść? Nie!
Mój drogi Tabalugo, jesteś młodym smokiem, ale masz z góry wytyczoną drogę przed sobą. Nie możemy pójść nią razem.
Dokąd pójdziesz? Kto będzie czuwał nad tobą?
Teraz, gdy jestem wolna, potrafię zadbać o siebie. Wszystko dzięki tobie, Tabalugo. Żegnaj, żegnajcie, żegnajcie!
Ona odeszła, Miluniu.
Tak. Ale czasem kochać kogoś oznacza mieć odwagę pozwolić mu odejść.
Tak. Wracajmy do domu, Miluniu.